Dziecko może nie chcieć chodzić do szkoły, bo na przykład narobiło sobie dosyć dużo zaległości w szkole. I te zaległości mogły wynikać z wielu różnych rzeczy. Z tego na przykład, że ma problemy z koncentracją uwagi, że ma wolne tempo pracy, że nie nadąża przepisywać z tablicy różnego rodzaju notatek, które nauczyciel mówi, że właśnie ma problemy ze skupieniem, że jest nadruchliwe. I te wszystkie czynniki mogą powodować, że nie uczy się efektywnie, że nie jest w stanie skupić tej swojej uwagi na lekcji i to powoduje, że nie nabywa efektywnie wiedzy i co za tym idzie, zaczynają pojawiać się u niego zaległości. A te zaległości, kiedy nie są sukcesywnie nadrabiane, stają się takim postrachem, można powiedzieć, w którymś momencie, co sprawia, że dziecko bardzo zniechęca się już do nauki, a później jej się najzwyczajniej w świecie boi.